Hej kochani, dawno mnie tutaj nie było. Od razu powiem, że tego vloga dedykuję przede wszystkim kobietom. I są głównie dla Was, dziewczyny. Dawno mnie nie było. Ktoś śledzi mojego Instagrama, ten wie, że zostałam 3 miesiące temu mamą i całkowicie pochłonęło mnie rodzicielstwo. Ale wreszcie znalazłam odrobinę <laughs> czasu, żeby nagrać coś dla Was. Ten vlog jest przede wszystkim dla mam, dla żon, które na co dzień zajmują się domem. Kochane, chciałabym Wam powiedzieć, że jesteście wspaniałe. I to, co robicie, jest wspaniałe. Dziś jest sobota. I kiedy wieszałam setne pranie z kolei, ktoś z góry natchnął moje myśli, moje serce i poczułam, że powinnam Wam to powiedzieć. Praca, którą wykonujecie codziennie, może nie zawsze jest doceniana, ale jest wielka i piękna. Jest to coś, za co nie dostajemy wynagrodzenia. Nie osiągniemy żadnych dyplomów, nie zyskujemy awansu. Jest to praca ciężka, ale robimy ją z miłości, z miłości do tych, których kochamy, z którymi mieszkamy. I wiedzcie, że jesteście w tym piękne. Mimo że czasem macie podkrążone oczy, nie macie siły, żeby zadbać o siebie, jesteście piękne w tym zmęczeniu. Jesteście piękne w tym, co robicie, bo to, że zajmujecie się domem, zajmujecie się dziećmi, świadczy o tym, że pracujecie i żyjecie dla kogoś. Nie robicie tego dla siebie.
Te codzienne starania są dla tych, których kochamy. I jeśli ktoś kiedyś mówił wam, dlaczego jesteś zmęczona, przecież ty nic nie robisz, tylko siedzisz w domu. Jak możesz być zmęczona przy jednym dziecku? Powinnaś pójść do pracy, powinnaś coś osiągnąć. Nic, tylko siedzisz w domu. To ja dzisiaj chcę wam powiedzieć, abyście zamknęły swoje uszy na takie słowa. Nie przyjmowały ich do swojego serca. Powinnyście być dumne z tego, kim jesteście. Wasze rodziny też powinny być dumne, bo pięknie jest pracować, rozwijać się zawodowo, zyskiwać awansy, dostawać wynagrodzenia. Może jest to praca ciężka, temu nie zaprzeczam. Ale zupełnie czymś innym jest, kiedy człowiek żyje taką codziennością, każdym dniem. I to, co wykonuje, wykonuje nie po to, aby osiągnąć coś więcej, aby zostać zauważonym, docenionym. Wykonuje to z czystej miłości. Trochę tak jak matka Teresa z Kalkuty. Piękny wzorzec kobiety. Ona też zajmowała się wszystkimi z potrzeby serca. Mam świadomość tego, że nie każdy czuje się stworzony do zostania w domu, do ofiarowania siebie, bo to jest ofiara. To jest rezygnacja z jakichś swoich, chyba ze swojego takiego trochę egoizmu. Z myślenia, a co ze mną, co ja. Kiedy na pierwszym miejscu stawiamy innych, rezygnujemy z siebie.
I to jest piękne. Więc mamo, żono, jeśli należysz do takich kobiet, wiedz, że jesteś piękna. Mimo że nie chodzisz ubrana jak bizneswoman, mimo że nie zawsze masz siły na ten makijaż, na to, żeby elegancko się ubrać, żeby zadbać chociażby o takie podstawowe pielęgnację siebie, to wiedz, że jesteś piękna w tym wszystkim. I Bóg ci to wynagrodzi. Wynagrodzi ci ten czas i da ci możliwość rozwijania siebie w jakiś wspaniały, wymyślony przez Niego sposób. Nie żałuj tego, kim jesteś. Nie żałuj swojego talentu i swojej odwagi, bo trzeba być odważnym, żeby podjąć się takiego zadania. To wspaniałe, że możemy służyć w taki sposób. Nie dajmy sobie wmówić, że to, co robimy, jest niewarte niczego, że jest nic nie robieniem. To wielka praca i wielka odpowiedzialność. Życzę Wam, kochane, dzisiaj dobrego dnia. Czujcie się piękne, bo jesteście piękne. Chciałabym powiedzieć, że to nie jest tak, że łatwo mi się mówi, bo wszystko wychodzi idealnie. Jestem totalnie nieidealną żoną, totalnie nieidealną mamą, totalnie nieidealną gospodynią. Coraz bliżej są święta, a ja mam wrażenie, że całe przygotowania stoją w miejscu. Ale to nic.
Bo najważniejsze przygotowania są te w sercu. A wszystko pozostałe odbywa się w swoim czasie i odbędzie się w swoim czasie. Nie róbmy niczego na siłę, na pokaz. Róbmy to z potrzeby serca. Jeśli, <laughs> tak jak ja na przykład, masz świadomość, że stoi stos prania do wyprasowania, ale czujesz potrzebę, żeby upiec na przykład ciasto i świętować ze swoją rodziną w niedzielę, to tak zrób. Niech w tych wszystkich porządkach, zajmowaniu się dziećmi, opiekowaniu swoją rodziną, niech w całym tym byciu mamą i żoną prowadzi cię serce. Bo tylko wtedy będziesz potrafiła być szczęśliwa, dumna z swojej pracy. Tylko wtedy będziesz dumna z tego, że jesteś kobietą i z tego, jaką jesteś kobietą. A jesteś wspaniała. Życzę Wam cudownego dnia. Mam nadzieję, że zobaczymy się szybciej już teraz. Do zobaczenia.